Wielkopolskie samorządy zwiększają dostęp obywateli i przedsiębiorstw do cyfrowych usług publicznych oferowanych mieszkańcom. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Zarząd Województwa Wielkopolskiego postanowił przeznaczyć dodatkowe wsparcie na ich rozwój w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego dwa tysiące czternaście plus w wysokości ponad dwudziestu dwóch milionów złotych pochodzące z puli środków unijnych. Dofinansowanie uzyska czternaście projektów.
Coraz więcej powstaje skutecznych programów, skutecznych formularzy elektronicznych, które pozwalają z domu załatwić wiele spraw urzędowych. Zwłaszcza najbardziej cieszą nas te najbardziej zaawansowane systemy, które umożliwiają dokonanie wszystkich czynności, w tym opłaty administracyjnej czy opłaty wynikającej chociażby z konieczności uregulowania zobowiązań za odpady czy, czy inne elementy do opłacenia za pośrednictwem właśnie elektronicznych narzędzi.
Całkowita wartość czternastu dofinansowanych projektów to ponad dwadzieścia siedem milionów złotych. Wśród nich znalazły się projekty między innymi gmin Szydłowo, Międzychód, Kramsk, Jutrosin, Duszniki, Sieraków, Wierzbinek, Kościelec, Września, Miasta Puszczykowo, Miasta i Gminy Kępno.
Liczę na to, że nowa perspektywa nowego budżetu unijnego również będzie obfitowała w tego rodzaju możliwości finansowe, bo trzeba tę sferę usług publicznych zdecydowanie rozwijać.
Od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Zarząd Województwa Wielkopolskiego zdecydował o rozdysponowaniu między innymi lokalnym samorządom, szpitalom czy instytucjom naukowym ponad stu osiemdziesięciu trzech milionów złotych ze środków unijnych na rozwój elektronicznych usług publicznych. To ważne wsparcie, szczególnie w czasie pandemii.